Witam Was, kochane dzieci. Dzisiaj znowu z serii Bajki o mojego autorstwa, tym razem o małym kwiatku. Daleko za górami, za lasami, za wieloma rzekami i jeziorami była najpiękniejsza łąka na świecie. Największa i najwspanialsza, z mnóstwem kolorowych kwiatów. Czerwonych, żółtych, niebieskich, nawet fioletowych. Każdy kolor, także twój ulubiony, można było znaleźć na tej właśnie łące. Wszystkie kwiaty, te najpiękniejsze i te najdziwniejsze, rosły właśnie tutaj. Motyle z całego świata przylatywały tu tylko po to, żeby siedzieć i godzinami gapić się na kształtne płatki, zielone łodygi i fikuśne liście. Ptaki chętnie lądowały tylko po to, aby wdychać zapachy, jakich nigdzie indziej nie było. Każda roślina żyjąca na łące była dostojna, niepowtarzalna i wyjątkowo piękna. Każda. Oprócz jednego małego kwiatka, którego wszyscy uznawali za najbrzydszego i najbardziej niezgrabnego. Był on bowiem najmniejszy ze wszystkich. Od pewnego czasu w ogóle nie rósł. Miał dziwny kolor, a jego łodyga była powykręcana na wszystkie strony. Inne kwiatki podśmiewały się i komentowały jego wygląd. Ha, nijaki. Dziwny. Brzydki. Słyszał wielokrotnie nie tylko od swoich sąsiadek, ale również od przelatujących motyli. Pewnego dnia na łąkę przyszedł artysta. Miał ze sobą płótno, a w walizce farby i pędzle. Słysząc o najpiękniejszej łące na świecie, postanowił znaleźć najbardziej nietypową roślinę i namalować jej portret. Kwiaty, odkrywszy zamiar artysty, prężyły swoje łodygi, chcąc zwrócić uwagę malarza. Otwierały swoje płatki najszerzej jak tylko mogły, wołając: Tutaj, popatrz tutaj, tutaj jestem, namaluj mnie, ja jestem najpiękniejszy, ja. Malarz godzinami chodził na łące, szukając natchnienia. Nie, to już widziałem. Ach, ten jest pospolity, tego też już widziałem. Nagle jego wzrok przyciągnął mały, niepozorny kwiatek ukryty w trawie. A, cóż to takiego, pomyślał artysta. O, to jakiś nowy gatunek.
Przesunął swoją twarz do płatków i powiedział: Ej, malutki, wyglądasz na smutnego, nie smuć się. Ciebie, właśnie ciebie dzisiaj namaluję. Malarz wyciągnął farby i pędzle i zaczął swoje dzieło. Cała łąka aż drżała od komentarzy oburzonych kwiatów. On? Jego? Jak to? Dlaczego? Nasz mały przyjaciel, zaskoczony tym, że został wybrany, wstydliwie i niepewnie pozował, czekając na efekt końcowy. Artysta był typowym gadułą. Cały czas mówił. Opowiadał śmieszne anegdotki, czasem wspominał coś na temat doboru kolorów i światła. Chwalił swojego modela, że jest taki piękny, jedyny w swoim rodzaju. Mały kwiatek słuchał malarza, próbując swoich najlepszych póz. Kiedy obraz został skończony, kwiatek westchnął. To ja? To naprawdę ja? Moja łodyga wygląda przecudnie, a moje listki niczym chmurki. Czy to naprawdę ja? Malarz podziękował kwiatkowi i odszedł. Jego obraz stał się bardzo znany i doceniony nie tylko w dziedzinie sztuki, ale także w sferach naukowych. Wielu podróżowało w daleki zakamarek świata, by odnaleźć łąkę, na której rósł kwiatek nieznanego gatunku. Przyjeżdżali, chcąc sfotografować niezwykłą roślinę. Przy okazji podziwiali inne gatunki, napawali się zapachami i zachwycali kolorystyką najpiękniejszej łąki na świecie. Pewnej nocy wszystkie kwiatki postanowiły przeprosić naszego małego bohatera za swoje zachowanie i komentarze. Nie docenialiśmy ciebie wcześniej. Rzeczywiście, jesteś inny niż my, ale zrozumieliśmy, że w swoim kształcie i kolorach jesteś wyjątkowy. Poza tym dzięki tobie mamy teraz wielu gości, a nasze zdjęcia wiszą w wielu galeriach i domach. Mały kwiatek oczywiście wybaczył wszystkim, ciesząc się, że w końcu ma dużo przyjaciół. Od tej pory każdego dnia dumnie rozkładał listki i cieszył się promieniami słońca. Nie mógł tylko zrozumieć, dlaczego sam wcześniej nie widział swojego piękna. No cóż, czasem potrzeba artystycznego punktu widzenia. Dziękuję Wam za słuchanie. Pozdrawiam.